Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gadżety na warsztat. To już tak naprawdę końcówka projektu. Jest ze mną główny sprawca i wykonawca Bolek. Cześć, Bolek.
Siemanko.
Jest główny, że tak powiem, inicjator Bartek i jego nowa twarz. Joda, pokaż się.
Joda jest.
Joda, mały, pomarszczony. No i jest, jak jesteśmy przy zmarszczkach i wyrównywaniu, jest z nami Seba, który jest odpowiedzialny za zmianę koloru i oklejenie naszego Nissana. No i tak można powiedzieć, właśnie dobrnęliśmy prawie do końca, słuchajcie, naszego projektu. Bartek, zaczęliśmy jakieś 5 miesięcy temu wspólną przygodę z waszą firmą i z gadżetami na warsztat, z tym oto samochodem.
Będzie tyle.
Pamiętam, jak tutaj siedzieliśmy na takich oto automatach, ty świeżo przeniosłeś się do tej hali i zastanawialiśmy się, jak to będzie wyglądało.
Czy wyjdzie, nie? Przede wszystkim. I wyszło. Mm.
Ja powiem tak, czy wyszło, to pewnie zaraz sami zobaczycie. I tak pewnie widzieliście po drodze, jak to wyglądało, jak to powstawało, a jak będzie się spisywało w terenie. Ale Bartek, chciałbym zapytać w ogóle, powiedz mi tak szczerze i uczciwie, zadowolony jesteś z wykonania projektu?
Absolutnie nie.
Absolutnie nie. <laughs> Absolutnie nie.
Nie. Absolutnie nie. Tak całkiem poważnie. Wyszedł lepiej niż zakładaliśmy, moim zdaniem. Jest świetny. Jest świetny jak na Nissana D22.
No.
No to powiedzmy sobie szczerze, pokaż palcem chociaż drugi taki podobny projekt.
Ale w życiu.
Nie ma takiej możliwości.
Ale w życiu.
Folia siadła idealnie, cały offset, jeżeli chodzi o koła, jeżeli chodzi o poszerzenia, jeżeli chodzi o sprzęt dodatkowy, to co Mirek zrobił w środku, obłęd. To jest obłęd w biały dzień.
Aha.
Wydaje mi się, że auto jest zrobione mega dobrze, ze smaczkiem, nie przekombinowaliśmy przede wszystkim.
Aha. Najważniejsze, ja ci przerwę jeszcze, słuchajcie, najważniejsze w tym wszystkim jest to, że my tutaj tak siedzimy w czwórkę jeszcze pewnie, powinien być z nami Banan, który jak zwykle bawi się na weselu. <laughs> Co tydzień jeździ na wesele. Ten to ma powodzenie, nie? Ale to nie jego wesele. Ale słuchajcie, jeszcze kilka osób brało udział w tym projekcie, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, do czego zmierzam, że wymyśliliśmy to wszystko sami.
Tak, koncepcja własna.
Nie robiliśmy tu jakiegoś projektanta. Kolory pamiętam, jak uzgadniałem z tobą, wysyłałem zdjęcia do mojego syna, który mówił, tato, nie idźmy w tym kierunku, idźmy w tym, idźmy w tamtym.
A popierał kolor na samym początku, czy nie?
Tak, od razu. On wybrał właśnie ten kolor. Ty mi wymyśliłeś dwa kolory, z których Mikołaj mówi, no ten będzie najlepszy.
Świetnie.
No i rzeczywiście ten kolor tu siadło idealnie, nie?
Siadło idealnie, nie?
Ale no zaraz zobaczycie, słuchajcie, jak to wygląda. Ale no Bartek, czyli można powiedzieć, ty z tego twojego niezadowolenia rozumiem, że jesteś zadowolony.
Jestem bardzo zadowolony. Wydaje mi się, że każdy, który brał udział w tym projekcie, jest finalnie zadowolony. Wiadomo, było krwawicy, było nerwów sporo i tak dalej, ponieważ takie projekty to nie jest coś, co robimy przez tydzień, dwa.
Mhm.
Sam wspomniałeś wcześniej, 5 miesięcy.
5 miesięcy.
Podejrzewam, że gdyby nie było sytuacji takich niespodziewanych, które nam wyskoczyły w trakcie, a zazwyczaj przy takich projektach właśnie tak to wygląda, że mimo tego, że zaplanujesz coś od deski do deski, no to po drodze wyjdą jakieś poboczne sytuacje, na które my nie mamy wpływu.
Mhm. Mhm.
Gdyby nie te sytuacje, wydaje mi się, że spięlibyśmy się o jakieś 2 miesiące szybciej. Natomiast przy takich projektach trzeba mieć to na uwadze, że takie właśnie smaczki czasami wychodzą, aczkolwiek ekipa jest bardzo mocna i daliśmy sobie wszyscy radę.
Ja Wam powiem jeszcze jedną rzecz, chyba ważną. Będziemy jeszcze za chwilę rozmawiać i z Bolkiem, i z Sebastianem, ale gdybyśmy tego projektu wszyscy tu wspólnie nie traktowali po przyjacielsku, a biznesowo, to pewnie z 2 razy by nam się to wszystko,
Pewnie byłoby 2 razy dłużej, pewnie byłoby 2 razy drożej i pewnie byłoby 2 razy więcej nerwów.
albo 2 razy w trakcie by nam się to rozsypało.
I nie siedzielibyśmy teraz z uśmiechami na twarzy, od tego trzeba zacząć.
Dokładnie, ale wspólnie dobrnęliśmy do końca, auto skończone w 100%. W kolejnym odcinku zobaczycie, jak tym autem gdzieś pojadę. Miałem nim jechać w góry, miałem nim przejeżdżać Dunajec na słowacką stronę. Niestety tak czasami bywa, że pewnych rzeczy się nie przyspieszy. Okej, ale jak jesteśmy przy pewnych rzeczach, których nie przyspieszymy, pogadajmy o to tutaj z tym dżentelmenem, który tak naprawdę opowie nam, co zrobiliśmy i dlaczego to tak długo trwało. Bolesław Mieczysław, naczelniku <laughs> nasz jedyny, opowiadaj, jak tam było. Bartek nam powiedział, że nie jest zadowolony z projektu. W sensie nie jest, ale jest.
Ja jestem.
Jesteś.
Bardzo jestem zadowolony, bo naprawdę zajebisty, zajebisty projekt wyszedł z tego auta.
Włożyłeś trochę pracy. Pamiętaj, że mogą to dzieci oglądać. A w sumie zajebiste to już nie jest to złe słowo.
No, <laughs> dokładnie.
Okej.
No co, zacznijmy od początku, odkąd auto do nas wjechało na podnośnik, nie?
No.
Przede wszystkim wyszło niespodziewane parę rzeczy z mechaniką. Cały tył hamulców był do zrobienia.
Aha.
Do tego amortyzatory doszły, parę rzeczy w układzie kierowniczym.
Aha.
No to w sumie tyle. Z zawieszenia i z hamulców.
Aha.
No co, cały serwis, mosty, oleje w mostach, w reduktorach.
Pamiętam te oleje, jak tam zaczęliście myć i tam nagle tajna naklejka na moście SLD.
<laughs> Nie, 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 SLD, nie.
Tak? Nie SLD? A co było?
LSD.
LSD! Widzicie, jak to łatwo...
Jeszcze lepiej! <laughs>
<laughs> Jak to łatwo pomylić SLD z LSD, nie? Zależy...
Piotrek, to będą dzieci oglądały, pamiętaj o tym.
No, pamiętaj.
A, okej, nie idźcie w tą stronę, nie idźcie w tą stronę.
Nie, nie, nie.
Nie lokujemy produktu.
Słuchajcie, tak to jest, całe życie na warsztacie. Okej, te wszystkie właśnie tajne mosty z naklejkami, o których wspomnieliśmy i sam byłem zadziwiony, że tam jest tyle rzeczy, które trzeba zrobić w środku, nie?
No tak, druga część, no po lifcie budy, no to trzeba było, wiadomo, poprzedłużać odpowietrzenia mostu.
Przejdźmy, poczekaj Bolek, przejdźmy do liftu budy. Dostaliśmy od pana Daniela lift, za który nie płaciliśmy.
Tak.
Powiedz cokolwiek o tym lifcie, jak ci się go montowało? Bo ja jestem ciekawy, ja nigdy w życiu nie miałem okazji w ogóle uczestniczyć w czymś takim, że podnosimy samą budę, tak? Zawsze robiliśmy to w jakiś inny sposób, a tutaj nagle na jakichś tam tulejach, podkładkach, śruby, mocowania, ciach, pach.
Tak, dokładnie. Znaczy, no jak mamy ramę i osobno mamy budę, no to można to podnieść, nie? Chyba że jest, tak jak w Jeepie akurat, jakiś tam Grand Cherokee, to jest cała rama, cała z podłużnicami i nie zrobimy.
Tuleje zdały egzamin?
Zdały egzamin pierwsza klasa.
Super, tak naprawdę czy zdadzą...
Nie było, w sumie nie było żadnego problemu z montażem tego.
Tak naprawdę, czy zdadzą egzamin, to ja będę w stanie ocenić, jak pojeżdżę, nie? A ty dalej siedzisz na wciągniętym brzuchu.
Ja cały czas, cały czas.
My mamy podobnie, nie? Jak długo trzeba by było...
Dlatego czarny i luźny, <laughs> wiesz, tym razem.
Aha, okej. Słuchaj, Bolek, piękny wydech, piękna końcówka wydechu, trzycalowa.
Tak, podwójna rurka 3-calowa robi robotę.
I powiem Ci, że zmieniło trochę ten dźwięk, aczkolwiek nie na tyle, żeby płoszyć zwierzynę w lesie.
To by trzeba było całe zrobić.
Nie, to jest samochód dalej taki bardziej, który ma być przyjazny, a nie, że sąsiedzi mają tam słyszeć, że przyjechałem, że ma warczeć.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, wydech mamy, podniesione mamy, dodatkowe rzeczy, które wyszły. Co jeszcze? Co tam jeszcze wydziałałeś, chłopie?
Z mechaniki to w sumie tyle. No co, doszły nam poszerzenia tuningowe nadkoli. Miały być oryginalne, no ale niestety nie zdały egzaminu.
Aha.
Musieliśmy mieć szersze, bo weszło nam szersze ET kół, felg.
ET. Ale jednak to szersze ET zrobiło robotę.
Nie no, zrobiło robotę.
Samochód zrobił się taki większy, nie?
Dobrze wygląda, poszerzył się fajnie. Fajnie wygląda, bardzo fajnie.
Aha, aha. Coś amortyzatory, tak? To już mówiłeś.
Tak, mówiliśmy, no.
Zresztą słuchajcie, cała lista tego, co zrobił Bolek i ile to kosztowała, będzie oczywiście, no nie tylko ty.
Nie tylko ja.
Pozdrawiamy Weselnika.
Tak. <laughs>
<laughs> Jeszcze Loku też brał udział któregoś, słuchajcie, któregoś wieczoru ja przyjeżdżam, auto już miało być niby gotowe, a tu Loczek razem z...
O, no, też robił.
Loczka nie znacie, ale pewnie gdzieś tam wrzucimy zdjęcia, jak wygląda Loku. Pomagał też przy projekcie, a poza tym parę innych rzeczy też zrobił. Nie powiem co. Także pełna lista taka, która została zrobiona oczywiście ze wszystkimi cenami będzie na koniec filmu. Koszty części, które były, oczywiście też wrzucamy.
Ale no co, no chyba warto pogadać teraz z głównym takim sprawcą zmiany koloru, który tutaj estetą, ale on by mógł być takim estetą jak Mirek, który zrobił środek, co do...
Estetą projektu, ja bym powiedział. Nie mógł być, on jest.
A, czyli on razem z Mirkiem mogliby zadziałać.
Jest. To jest nasz esteta, tak jest.
Nasz esteta, wasz esteta Mirek, Mirek na warsztacie, tu Sebastian, więc można powiedzieć, że można by było te dwie twarze połączyć, bo i te dwie twarze, i Sebastian, i Mirek są odpowiedzialni za tą część wizualną.
Wizualną, tak jest.
Nie? Seba za oklejenie, Mirek za tapicerkę. To co, pogadamy trochę z Sebą na temat tego, jak to wyglądało. Seba, jak oceniasz projekt? Podoba się?
Ja od początku miałem bardzo takie jakieś mieszane uczucia co do tego koloru, ale po kilku elementach oklejonych stwierdziłem, że to może jednak dobrze wyglądać.
Aha. Słuchajcie, ja widziałem minę Sebastiana, jak on to oklejał. Ja pamiętam, jak nagrywaliśmy odcinek i Seba zaczął kleić dach, bo mówi, że zawsze trzeba zacząć od góry i tak dalej, i tak dalej. I pierwsze, że tak powiem, bryty tej folii, jak on kładł, mówię, mi się zaczyna podobać. Jego mina była taka nietęga. Nie chciał za bardzo gadać, ale jednak końcowy efekt, czasami trzeba zawierzyć i ten końcowy efekt jest fajny. Czy trudny Nissan jest do oklejenia? Czy w ogóle terenówka jako samochód jest trudnym autem do oklejenia?
I jest troszeczkę trudniej niż w przypadku osobówek, bo sam gabaryt już robi jakieś tam problemy.
Aha.
Jest trudniejszy dostęp do dachu, trzeba robić z jakichś tam podleścików, drabinek i innych takich rzeczy, ale to jest wszystko do zrobienia.
Trzeba robić drabinę. Aha. Aha. Gdybyś miał kolejnym razem oklejać podobnego Nissana, wybrałbyś taki kolor?
Dwa by jeździły takie?
Nie, no nie, no właśnie dlatego nie.
<laughs>
Żeby każde auto, żeby było oryginalne, żeby było
Nigdy w życiu.
Już jeżdżą dwa, bo dostałem
inne.
Jeden, dwa, nic.
ostatnio zdjęcie od Maćka Stefaniaka, który zrobił zdjęcie Audi w takim samym kolorze.
Audi Marcina, tak.
Więc mamy w zielonej, można powiedzieć, dwa auta w podobnym kolorze, jedno osobowe, drugie.
Liga nie ta sama, no bo tutaj zupełnie to inaczej wygląda niż na dostojnym A8, to trzeba powiedzieć oficjalnie, że tutaj to wygląda
Aha, aha. A co ty masz do dostojności przy moim samochodzie?
agresywny. Jest bardzo agresywny, jest zero-jedynkowy, widać, że to jest po prostu auto stworzone w jednym celu.
O.
Natomiast
Okej.
Audi, które ma 400 koni, nie jest agresywne.
ale wiesz, przy A8 no to jest projekt taki stabilny, a tutaj...
Całe szczęście, słuchajcie, całe szczęście ich słychać trochę gorzej, bo to my mamy mikrofony.
Na szczęście.
<laughs> Na szczęście. Sebastian, pamiętam, jak oklejaliśmy auto, zastanawialiśmy się nad tym, czy wrzucić jeszcze jakieś dodatkowe elementy w innym kolorze. Twoją propozycją było oklejenie wlotu powietrza na czarno i to, słuchajcie, tak naprawdę to jest... No, to też zrobiło robotę, bo z założenia opowiedziałem Sebastianowi, jak bym chciał, żeby wyglądał ten samochód. Że będzie miało ciemne szyby to auto, że będzie miało generalnie wszystkie dodatki czarne matowe.
Czarne, tak.
Więc oklejając maskę, Sebastian mówi, tu jest taki wlot powietrza, mówi, ja bym go zrobił też czarny matowy.
Szczerze mówiąc, ja tego nie widziałem swoimi oczami wyobraźni, aczkolwiek on mówi, będzie to dobrze wyglądało. I któregoś dnia, jak przyjechałem, zobaczyłem ten czarny wlot, mówię nie, jednak
I dobrze wygląda.
Bardzo dobrze.
to zrobiło robotę. Jednak te czarne dodatki z tym, Bartku, satynowym złotym, miedzianym, pełna satyna.
To jest satyna, pełna satyna. Tak jakby, tak, nie wiem, czy to będzie w tym momencie widać, natomiast satyna od matu różni się tylko i wyłącznie tym, jak duży stopień światła, że tak powiem, odbija. Mat nam absorbuje prawie
Okej.
Nie odbija światła.
90, prawie 90-95% światła padającego na folię. Satyna do 70%. Dlatego mamy zachowaną, wyostrzoną linię nadwozia.
Okej.
Z daleka to wygląda jak mat, natomiast w pewnych sytuacjach, jak auto się porusza, patrzymy na różne kąty przetłoczenia, widać te światło.
No i słuchajcie, i jak jesteśmy też przy oklejaniu, to okleiliśmy też szyby, oczywiście okleiliśmy je zgodnie z normami, które są, tak żeby można było nim jeździć też i po drogach.
Lampy.
Lampy też. Dzięki temu, że te szyby są troszkę ciemniejsze, samochód nam się nie będzie nagrzewał na przykład na Extreme Weekendzie, gdzie jest bardzo gorąco i stoimy w pełnym słońcu, czy na innych imprezach strzeleckich, czy gdziekolwiek.
Dokładnie.
Czy jakbyś utknął w błocie.
Czy jakbym utknął w błocie. No właśnie.
Tu nie będzie widać, kto utknął, nie? <laughs> Incognito, będzie incognito siedział, to nie ja.
Mam światła na dachu, będę błyskał, nie? Ewentualnie
Zanim ciągnik po ciebie przyjedzie, to
będę próbował wyjechać. No okej. Słuchajcie, ja myślę, że z mojej strony tak naprawdę powinienem podziękować. Dzięki, Bartku, że wszedłeś w ten projekt i mam nadzieję, że to nie ostatni nasz projekt wspólny w Gadżetach na warsztat.
Na pewno nie.
Sebastian, bardzo dziękuję za świetną robotę, bo to, co wykonałeś na tym aucie, to jest taka też trochę wasza wizytówka, tak? Wizytówka firmy M4H Garage i to wygląda rewelacyjnie. Bolek, dzięki za te wszystkie części mechaniczne. Wiem, że już teraz jestem bezpieczny, mogę zapiąć jedną wyciągarkę, drugą i wyciągać się w każdym kierunku i do przodu, i do tyłu i będzie ok.
Dokładnie, i do przodu, i do tyłu.
Mirek, nie ma tutaj nikogo, słuchajcie, z firmy Tapicer.com, ze względu, że mają napięte grafiki i nie mogli dzisiaj tu z nami uczestniczyć. Mirek, kolego, bardzo dziękuję za zaangażowanie w ten projekt. Ten samochód w środku wygląda jak nowy. Za chwilę Wy będziecie mogli to zobaczyć, będziemy go ogrywać z zewnątrz tak, żeby go Wam pokazać, ale to, co włożyła też firma Tapicer,
Chapeau bas, naprawdę, naprawdę, bo przy takim projekcie starym, który nie rzutował jakoś, że można coś tutaj fajnego zrobić, no to Mirek zrobił
tak, to naprawdę zasługuje. No,
wykazali się inwencją twórczą.
tak.
taki mały szerszeń w środku, tak? No, dosłownie.
Mały szerszeń, łącznie ze zrobieniem kierownicy, boczków, wszystkich foteli i tak dalej, więc naprawdę to jest kawał dobrej roboty. Kończymy na dzisiaj tą nierówną walkę, bo 3 do 1, jeden gadżety na warsztat i 3 razy M4H Garage. Jeżeli chcecie Kiedykolwiek zrobić coś ze swoim samochodem i nie chcecie robić tego sami, spróbujcie do nich zadzwonić.
I nie chcecie robić tego tanio. To tak.
Przede wszystkim.
Nie będziemy tego.
Pamiętaj, Bartek, o jednej rzeczy. Czasami nie warto robić niektórych rzeczy tanio, bo trzeba robić je podwójnie.
Mamy taką mantrę.
Co macie?
Taką mantrę po prostu w firmie, że jeżeli dewiza, mantra, jak zwał, tak zwał, jeżeli
Dewizę mamy.
Mantro ty I tak ciebie nie słychać, bo nie masz mikrofonu.
wiesz, poprawiamy po jakimś...
<laughs>
Przybliż, tu mi mów.
Wytnie się, dobrze, jakiś bełkot będzie taki, wiesz, backstage.
Tu mi mów.
<laughs> No.
Nie, nie, słychać się, słychać. Na tyle masz donośny głos, że jak najbardziej ciebie słychać. Tak, to dobra dewiza, to dobra mantra i ja wam powiem tak, no, życzmy sobie, życzę wam wielu takich zadowolonych klientów, jak ja jestem, bo zrobiliście tak naprawdę, mógłbym, ja tego nie nazywam kompleksową przemianą, ale taką kompleksową przebudową samochodu, bo mógłbym powiedzieć, że rozebraliśmy ten samochód do części pierwszych i złożyliśmy takie oto auto, skończywszy na tym, że auto jest umyte, wysprzątane, wypachnione, wyniuniane i...
Do części pierwszych praktycznie. Czyli zadowolony jesteś, reasumując, bo w sumie chyba tego nie powiedziałeś.
Tu wszystkich przepytałeś, czy jesteśmy zadowoleni.
Czy ty jesteś zadowolony?
Czy ty jesteś zadowolony?
Słuchajcie, czy ja jestem zadowolony? Ciężko powiedzieć. Zobaczycie w kolejnym odcinku, czy ja będę zadowolony, bo nie ma tu jeszcze jednej rzeczy.
Nie gadamy już z nim.
Na tym dachu nie zdążyliśmy jeszcze założyć mojego namiotu, a już w kolejnym odcinku zobaczycie, jak pojadę z tym namiotem. Nie powiem gdzie. Czekajcie na kolejny odcinek. I to będzie ostatni odcinek związany z Nissanem. Dzięki, że byliście przez tyle odcinków, dzięki, że nas śledziliście. Ale to nie wszystko. Tak jak powiedziałem, pewnie jeszcze nie raz zawitamy do M4H Garage i pewnie nie raz jeszcze coś zrobimy. I to niekoniecznie z tym Nissanem, a może z tym. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo. Dzięki chłopaki. Bolek, podziękowałem Ci, czy tylko z chłopakami? To jeszcze raz. Cześć, dzięki. Cześć, dzięki. Dzięki, dzięki wszystkim za udział.
Jeszcze raz.
Słuchajcie, żebyście zobaczyli, co tam się dzieje z tyłu. Tam jest też jakieś 380 tysięcy osób. Miał być festyn, ale pada deszcz, więc jest bez festynu. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia. Cześć, na razie, hej.